Czytanie z Dziejów Apostolskich. W dniu Pięćdziesiątnicy stanął Piotr razem z jedenastoma i przemówił donośnym głosem. Mężowie Judejczycy i wszyscy mieszkańcy Jeruzalem, przyjmijcie do wiadomości i posłuchajcie uważnie mych słów. Jezusa Nazarejczyka, męża, którego posłannictwo Bóg potwierdził wam niezwykłymi czynami, cudami i znakami, jakich Bóg przez niego dokonał wśród was, o czym sami wiecie, tego męża, który z woli, postanowienia, przewidzenia Boga został wydany, przybiliście rękami bezbożnych do krzyża i zabiliście. Lecz Bóg wskrzesił go, zerwawszy więzy śmierci, gdyż niemożliwe było, aby ona panowała nad nim, bo Dawid mówi o nim. Miałem Pana zawsze przed oczami, gdyż stoi po mojej prawicy, abym się nie zachwiał. Dlatego ucieszyło się moje serce i rozradował się mój język. Także i moje ciało spoczywać będzie w nadziei, że nie zostawisz duszy mojej w otchłani, ani nie dasz świętemu Twemu ulec rozkładowi. Dałeś mi poznać drogi życia i napełnisz mnie radością przed obliczem Twoim. Bracia, wolno powiedzieć do was otwarcie, że patriarcha Dawid umarł i został pochowany w grobie, który znajduje się u nas aż po dzień dzisiejszy. Więc jako prorok, który wiedział, że Bóg przysiągł mu uroczyście, iż jego potomek zasiądzie na jego tronie, widział przyszłość i przepowiedział zmartwychwstanie Mesjasza, że ani nie pozostanie w otchłani, ani ciało jego nie ulegnie rozkładowi. Tego właśnie Jezusa wskrzesił Bóg, a my wszyscy jesteśmy tego świadkami. Oto Słowo Boże.
Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Tyś jest Panem moim. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem, to On mój los zabezpiecza. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia.
Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię Twojej radości i wieczną rozkosz po Twojej prawicy. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia.
Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Bracia, jeżeli ojcem nazywacie tego, który bez względu na osoby sądzi każdego według jego uczynków, to w bojaźni spędzacie czas swojego pobytu na obczyźnie. Wiecie bowiem, że z odziedziczonego po przodkach waszego złego postępowania zostaliście wykupieni nie czymś przemijającym, srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa, jako baranka niepokalanego i bez zmazy. On był wprawdzie przewidziany przed stworzeniem świata, dopiero jednak w ostatnich czasach objawił się ze względu na was. Wy przez Niego uwierzyliście w Boga, który wskrzesił Go z martwych i udzielił Mu chwały, także wiara wasza i nadzieja są skierowane ku Bogu. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Panie Jezu, daj nam zrozumieć Pisma. Niech pała nasze serce, gdy do nas mówisz. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu, jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czy Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił.
Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. <clears throat> Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą, czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Mam nadzieję, że dzieci z klas trzecich są w kościele, tak? Są, tylko że pochowani. Ile was jest? Osiem osób? O sześć <laughs> chyba. Sześć czy osiem? Ile was jest? Ręka do góry, kto jest z trzeciej klasy. Raz, dwa, trzy, cztery, dalej pięć. Nawet sześciu nie ma? No tam jeszcze jest sześć. Trafiłem, trafiłem, proszę bardzo. Wygrałem milion, bo trafiłem, <laughs> że jest sześć osób. No, milion dla mnie w takim razie. No, tak to dobrze grać, jak dobrze grać, bo po, po prostu można wygrać. No to całe szczęście. Wygraliśmy co dzisiaj? Wygraliśmy dzisiaj spotkanie z Jezusem zmartwychwstałym. Och, to coś ważniejszego niż nawet milion. Coś piękniejszego niż nawet milion. Spotkać Chrystusa zmartwychwstałego. Łatwo jest? Nie było łatwo. Nawet apostołom nie było łatwo uwierzyć, że Jezus zmartwychwstał. Nie było łatwo. I dzisiaj też nie jest łatwo udowodnić, że Chrystus zmartwychwstał. No jak udowodnić? Jakie mamy dowody na to, że Jezus zmartwychwstał? No najlepszym dowodem na to, że Jezus zmartwychwstał, to jesteście wy. Że przyszliście na spotkanie z Jezusem żywym i prawdziwym. Bo przecież nie przyszliście, przepraszam, że to powiem, Pan Jezus się chyba nie obrazi, ale nie przyszliście na stypę, Po śmierci świętej pamięci Jezusa Chrystusa. Nie przyszliśmy na stypę. Przyszliśmy na spotkanie z żywym, prawdziwym. On obiecywał, przecież wyraźnie mówi, nawet potem uczniom dzisiejszej Ewangelii tłumaczył. Przecież to wszystko było napisane. Prorocy o tym mówili, że przyjdę na ziemię, przyszedłem. Że narodzę się w Betlejem, było napisane, narodziłem się w Betlejem. Że będę mieszkał, mieszkał w Nazarecie, mieszkałem w Nazarecie, nazywali mnie Nazarejczykiem. Że po prostu umrę, umarłem. Że zmartwychwstanę, zmartwychwstałem. Że po prostu będę was karmił do końca świata swoim ciałem i swoją krwią. I Jezus nas karmi. Zaprosił nas tutaj na ucztę, na łamanie chleba, jak to nazywali apostołowie, uczniowie Chrystusa. Zgromadził nas na łamanie chleba, żeby nas karmić swoim ciałem i swoją krwią. A więc nie zawiedliśmy się. To, co Jezus powiedział, wszystko się wypełniło. Dlatego wierzymy. Wierzymy Mu, że jest żywy, prawdziwy między nami. Zresztą obiecał. Obiecał, gdzie dwóch albo trzech zgromadzi się w imię moje, tam będę między nimi. Tam będę na pewno. A więc Jezus jest z nami na pewno. Bo nie ma nas dwoje, nie ma nas troje, nawet dzieci z klas trzeciej jest sześcioro. A więc jest, jest nas tyle, że Jezus przychodzi do nas żywy, prawdziwy, zmartwychwstały. To my jesteśmy tego świadkami. Tak jak apostołowie mówią, że byli świadkami zmartwychwstania, tak samo i my dzisiaj jesteśmy świadkami, bo przychodzimy na spotkanie ze zmartwychwstałym, który nas nigdy nie oszukał, który zawsze nam mówił prawdę i który nam obiecał, że będzie z nami aż do skończenia świata i dlatego się z Nim spotykamy. Ale oprócz tego, jakie jeszcze inne mamy dowody, że naprawdę zmartwychwstał? No choćby, choćby tych dwunastu apostołów. Oni nie wierzyli. Oni się musieli przekonać. Pan Jezus, to nie było łatwe uwierzyć w zmartwychwstanie. Dlatego Pan Jezus przez czterdzieści dni ukazywał się apostołom. Przychodził do nich, oni tak jak my, po śmierci, aby ktoś do nas przyszedł, to byśmy byli przerażeni, bo byśmy myśleli, że to duch, że to zjawa. I oni tak samo reagowali. Oni myśleli, że to duch, że to zjawa, że im się to przewidziało, kiedy Chrystus po swojej śmierci i zmartwychwstaniu przychodzi do nich. Dlatego co Jezus robi? Mówi, przekonajcie się.
Dotykajcie mnie. Duch nie ma kości, duch nie ma ciała, jak ja mam. Dotykajcie mnie. Apostołowie podchodzili, przerażeni, przestraszeni, ale przez te czterdzieści dni Jezus im się ukazywał, podchodzili, dotykali, czy to żywy, czy prawdziwy. Ma prawdziwe ciało. Jest prawdziwy, naprawdę żyje. I to sobie potem mówili między sobą. Tomasza nie było? To mówią Tomaszowi, przyszedł żywy, prawdziwy, był między nami. Dotykaliśmy go, rozmawialiśmy z nim, jadł przy nas. To nie duch, to nie zjawa. Naprawdę żywy. A Tomasz mówi, jak nie włożę palca w miejsce gwoździ, jak nie włożę ręki do boku jego, widziałem, że był przebity włócznią, nie uwierzę. Jak, jak było trudno uwierzyć. I dlatego Jezus przychodzi kolejny raz i mówi, włóż tutaj swój palec, włóż tutaj swoją rękę i nie bądź niedowiarkiem, ale wierzącym. Chciał każdego przekonać, że zmartwychwstał. I kiedy przekonał dwunastu apostołów, oni byli pewni. Oni byli pewni, że, że umarł i byli pewni, że zmartwychwstał, że żywy, prawdziwy przychodzi do nich. Kiedy byli pewni, to co? To za Niego oddają życie. Nawet gotowi umrzeć, ale już mówią, naprawdę zmartwychwstał. Naprawdę zmartwychwstał. Nawet jak zabraniają im to mówić, to Piotr mówi, należy bardziej słuchać Boga niż ludzi. Mówimy i będziemy o tym mówić, bo to jest prawda. Chrystus umarł, wy żeście go ukrzyżowali, ale Chrystus zmartwychwstał. Czasami, czasami oprócz tego, że tych dwunastu widziało, potem jeszcze Pismo Święte opisuje, że jeszcze widziało więcej niż pięciuset ludzi Chrystusa zmartwychwstałego. A więc bardzo wielu widziało zmartwychwstałego, żywego, prawdziwego po Jego śmierci, a więc jesteśmy pewni. Potem tymi, którzy świadczyli o zmartwychwstałym Chrystusie, byli męczennicy. Oni też umierali za Jezusa, który zmartwychwstał i żywy, prawdziwy jest między nami. To byli męczennicy. Ale czasami, czasami człowiekowi, tak jak tym apostołom w dzisiejszej Ewangelii, może się wydawać, no bo różnie mówią. Mówią tak, może nie, może zmartwychwstał, może, może nie zmartwychwstał, może ktoś to wymyślił, może to jakaś bajka, może to coś nie wiadomo z jakich, z jakich różnych kryminałów, nie kryminałów, nie wiemy, czy to jest prawda. I mogą przyjść takie wątpliwości, mogą przyjść takie myśli. Może nawet przyjść taka myśl, że Boga nie ma.
Że nie warto się modlić, nie warto tu przychodzić, bo Jezusa nie ma żywego, nie ma prawdziwego. Są takie myśli, mogą być takie myśli. O takich, o takich rzeczach przekonał się również ten staruszek, staruszek, który miał dziewięćdziesiąt lat. Kiedy była pandemia we Włoszech, to było we Włoszech, kiedy była pandemia, on zachorował na koronawirusa i miał dziewięćdziesiąt lat. Podłączyli go do respiratora. Udało się uratować życie temu staruszkowi i kiedy staruszka wypisywano ze szpitala, no to mu mówią, niech się pan cieszy zdrowiem dalej do stu lat. Ale wie pan co? Ponieważ to było niespodziewane, pan nie miał ubezpieczenia na to wszystko, to pan musi zapłacić. Ten staruszek słyszy, musi pan zapłacić za używanie respiratora pięćset złotych, za, pięćset euro za każdy dzień, za każdą dobę. pięćset euro. I ten staruszek się rozpłakał. A lekarze mówią, jak to? Niech pan nie płacze, przecież pan zdrowy, pan, niech się pan cieszy, raduje, że pan zdrowy. Ja mówię, nie, nie płaczę dlatego, że muszę zapłacić, ja mam pieniądze, ja zapłacę. Tylko wiecie co? Powiem wam coś jeszcze. Jak im powiedział, lekarzom, to oni się rozpłakali. Bo ten staruszek im powiedział, to ja tyle lat żyję, dziewięćdziesiąt lat żyję i za to, że oddychałem kilka dni przez respirator, muszę zapłacić pięćset euro za dobę. A ja żyję tyle lat, dziewięćdziesiąt lat i nie, mus- nie musiałem zapłacić ani za jedną godzinę, że oddychałem powietrzem. To jaki ja jestem zadłużony wobec Pana Boga, że przez tyle lat pozwalał mi oddychać, przez dziewięćdziesiąt lat. Jak ja muszę być teraz wdzięczny Panu Bogu, resztę swojego życia będę dziękował Mu za to, że nie policzył mi ani jednego euro za te dziewięćdziesiąt lat oddychania. Lekarze pospuszczali głowy, niektóre łzy zakręciły się w oczach. Dziadziuś, staruszek przekonał się, że to dzięki Bogu żył dziewięćdziesiąt lat.
Nieraz święci, nieraz święci starożytni podpowiadają, że jak przychodzą takie myśli, bo mogą przyjść takie myśli, ktoś nam powie coś, ktoś gdzieś usłyszymy, gdzieś wyczytamy, gdzieś tam zajrzymy i takie myśli mogą przyjść, że nie ma Boga, że Chrystus nie zmartwychwstał. Mogą przyjść takie myśli. To starożytni, starożytni święci mówili tak. Jeżeli przychodzą takie myśli, to sięgnijcie do tego, co było na początku waszego życia. Jak żeście się urodzili. Co było pierwsze? Jak żeście się urodzili, co było? Oddech. To był oddech. Niektórzy mówią krzyk dziecka. Nie, nie krzyk. Najpierw był oddech, a potem dopiero krzyk. A więc sięgnijcie do tego oddechu. Pamiętajcie, to jest tchnienie od Pana Boga. I od tego momentu oddychacie przez całe swoje życie. Czym oddychacie? Oddychacie Bogiem, tchnieniem Bożym. Oddychacie Bogiem, Duchem Świętym. Oddychacie Jego życiem, Jego miłością, bo On was kocha. To dzięki Niemu żyjecie. Dlatego jak macie trudności w modlitwie, macie trudności w tym, żeby uwierzyć, że On jest, to przy oddychaniu módlcie się. Wdech, Boże, dziękuję Ci. Wydech, Boże, jeszcze bardziej Ci dziękuję, że mogę, mogę oddychać. W ten sposób dziękujcie przy każdym wdechu i przy każdym wydechu. Dziękujcie Panu Bogu, że jest waszym Bogiem, że jest waszą miłością, że jest waszym życiem, że On nas nigdy nie opuszcza i zawsze jest z nami, żywy i prawdziwy, abyśmy i my żyli i to życiem wiecznym. Amen.